W ramach obchodów Międzynarodowego Tygodnia Archiwów, jednocześnie w ramach roku arcybiskupa Antoniego Baraniaka, który został ogłoszony przez Sejm Rzeczypospolitej, Archiwum Archidiecezjalne w Poznaniu serdecznie zaprasza w dniu dwudziestego czerwca bieżącego roku do siedziby archiwum, aby zapoznać się z niewydawaną dotychczas dokumentacją fotograficzną z czasów pasterskich rządów arcybiskupa Baraniaka. W ten sposób włączamy się jako instytucja archiwalna w szereg przedsięwzięć tak kulturalnych, jak i duszpasterskich, aby przybliżyć tę wielką postać historii naszej archidiecezji, pasterza i świadka metropolity poznańskiego, który sprawował rządy w archidiecezji poznańskiej w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siódmy do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem.
W ramach Międzynarodowego Tygodnia Archiwów zapraszam Państwa na spotkanie dwudziestego czerwca do naszego archiwum archidiecezjalnego, na spotkanie, w którym poruszymy postaci naszych wielkich arcybiskupów, arcybiskupa Antoniego Baraniaka i arcybiskupa Jerzego Stroby. W tym roku przypada sto piąta rocznica urodzin księdza arcybiskupa Jerzego Stroby i dwudziesta piąta rocznica jego śmierci. Zachowały się w archiwum materiały, osobiste materiały księdza arcybiskupa, a zwłaszcza jego niedokończone wspomnienia z jego posługi w Zielonej Górze i w Gorzowie, w Szczecinie oraz w Poznaniu. Gdyby ktoś chciał posłuchać, co sam ksiądz arcybiskup pisze o swojej biskupiej posłudze, bardzo serdecznie zapraszam.